Witam Was bardzo serdecznie, Zbajchu z tej strony i wracamy do Phantom Leader Deluxe. Wracamy na Kubę, gdzie ostatnio w drugim dniu naszych, yy, naszych zmagań próbowaliśmy wesprzeć nasze wojsko naziemne i fatalnie to poszło. Yy, straciliśmy trzy samoloty, Bucka, Rabbita i Ghosta. Yy, Buick też wrócił z tej misji, ale był w na tyle dużym stresie, że postanowiliśmy go przetransferować. I teraz będzie dzięki temu kolejny nabór. Więc za trzy straciliśmy dwóch pilotów o klasie average, dwóch pilotów o klasie skilled. Ich zastępstwa będą o jeden poziom niżej, czyli dostaniemy dwóch average i dwóch zielonych pilotów, czyli dwóch standardowych i dwóch zielonych. I teraz instrukcja mówi, że jeżeli stracimy samolot, to bierzemy zastępstwo z tego samolotu, tak? Czyli dostalibyśmy dwa F cztery Fantomy i dwa, jednego Crusadera, jednego Sky Warriora. Ja to zrobię trochę inaczej, ja po prostu zrobię losowo oby, wszystkie cztery samoloty. Będzie ciekawiej. Więc jak sobie wrócimy do naszego, do naszego ekranu tutaj, zaznaczyłem już, że ich nie ma. Już sobie przygotowałem tutaj dwóch weteranów i dwóch greenów, więc my przejdziemy do Wheel of Names. Mamy naszych tych, co zostali, co jeszcze nie zginęli i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Pierwszy weteran, jaki do nas dołączy, to Batdog. Batdog. I on dołączy w Fantomie. Drugi weteran to będzie Moose. Teraz właśnie widzę, że nie widzicie do końca tego. Moose dołączy F osiem Crusader, czyli takiego samolotu jeszcze nie mamy. Zobaczymy, czy nam pomoże. A nie, za Rabbita jakby. Rabbit latał F osiem Crusader. Kolejny, tym razem zielony pilot to będzie Knife. Czyli kolejny F osiem Crusader i Backfire Backfire w A cztery Skyhawk, którego nie mamy i którego nie mieliśmy, więc to będzie jakby dla nas, e, całkowicie nowy samolot. Ja ich wpisałem już tutaj do naszego zestawienia. I teraz, nie to, to miałem, tak miałem to pokazać. I teraz, e, ja ich znajdę. Najpierw jeszcze sobie pociągniemy, pociągniemy wszystko? Dobra, ja ich znajdę i zaraz wrócimy do tego. To chwilka. No i mamy naszych nowych, poznajmy naszych nowych pilotów. Jest Bad Dog. Bad Dog dobrze, dobrze bombarduje, ma plus dwa do A T G na tym swoim poziomie average. Jest wolnym pilotem i pięć expa potrzebuje do awansu. <clears throat> Moose w swoim Crusaderze zaś dobrze osłania przed myśliwcami. Jak widzieliśmy, to się bardzo przydaje. Niestety też jest wolny i potrzebuje sześć punktów do awansu, ale plus dwa do A T A jest czymś, czego nam chyba trochę brakowało. <clears throat> Chociaż mamy kilka plus dwójek. No i teraz z zielonych pilotów Knife w Crusaderze. Widzimy plus jeden, minus jeden. Jest ok. Potrzebuje cztery punkty doświadczenia do awansu. Crusader niestety ma tylko cztery, cztery punkty wagi dostępne. No i Backfire, kolejny Green cztery. Po prostu zera. Jest wolnym pilotem, ale nawet takiego potrzebujemy teraz. Także nasza y, siła składa się z jednego skilled pilot, dwóch wete-, jednego weterana, czterech zwykłych, czterech raz, dwa, trzy, cztery, czterech, trzech zielonych i jednego całkowitego żółtodzioba. E, tam, jak widzieliście, wpisałem weteran, weteran, green, green, jeśli chodzi o przygotowane, e, rzeczy w arkuszu. Zmieniłem to, poprawiłem to na average, average, bo takich dostajemy. I teraz czas wybrać nasz cel. Nasz cel to albo Pol Storage Facility, albo Tunnels. E, Pol Storage Facilities dwójka jest tutaj. Tunele są też tutaj. To jest wszystko w pierwszym, w pierwszym aspekcie, w pierwszej, w pierwszym regionie. I teraz co my tu mamy? Tutaj jest więcej przeciwników.
Pięciu możemy zabrać. Each, each weapon counter attack against the target inflicts one less hit. To jest trochę, trochę słabo. Hardened. A teraz Pol Storage Facility. Mniej przeciwników, ale tylko trzy samoloty. Flaming Liquids. Inflict one extra hit against the target each time an attack against the target rolls at ten plus, czyli za każde dziesięć plus dodatkowy hit, więc tutaj o te dwa punkty będzie o wiele łatwiej niż tutaj. Więc polecimy na Pol Storage Facility, czyli tunele odrzucimy. Pol Storage Facility, czyli nasz cel jest w regionie pierwszym. To sobie zaznaczymy. Jak widzicie, przesunąłem trochę kamerę, żebyście byli trochę bliżej. Może to coś pomoże. I teraz sites. Sites. Potrzebujemy po dwa na approachu, czyli standardowo od północy. Zauważyłem, że nie bardzo widzicie, jak są na planszy, więc pokażę je wam tutaj. <clears throat> Czyli mamy Z U dwadzieścia trzy dwa i S sześćdziesiąt. Obydwa strzelające na niskiej wysokości. Co jest ciekawe, S sześćdziesiąt ma jakiś zasięg, więc to jest północ, południe, dwa żetony z południa, dwie piechoty na południu będą, też strzelające na niskim zasięgu, więc na, nis-, na niskiej wysokości, także to jest też ciekawe podejście. Może to być trochę lepsze niż poprzednia misja, która była katastrofalna. Co my tu mamy? S sześćdziesiąt następnym następne Z U dwadzieścia trzy dwa. Czyli to, to, to wygląda na razie na misję wysoko, wys-, na wysokim pułapie. Ostatnie approache. No, mamy jedno S A dwa. Zobaczymy, jak te S A dwa będzie strzelać. I oczywiście jedno w centrum. S sześćdziesiąt też na niskim. Niestety w centrum pewnie będziemy musieli być na niskim, żeby to zbombardować. I sprób-, zobaczmy ich trajektorię, czyli S sześćdziesiąt jest pierwsze, to na północy, gdzie ono może strzelać. Ono może strzelać tylko do góry. S sześćdziesiąt na południu Może strzelać prawie wszędzie, na dół, w sensie całe południe ostrzeliwuje. I S A dwa, tak naprawdę to nas najbardziej interesuje. Może strzelać tylko na zachód. Więc to nam się podoba. Mamy jakieś, jakieś przejście północ-południe, które jest dosyć, e, powinno być dosyć spokojne. Teraz Was na chwilę zostawię i e, przygotuję nasze trzy samoloty do, do walki i pokażę Wam, jak będą walczyć tym razem. No jesteśmy, skład mamy wybrany, mamy naszego mm, Backfire'a, który poleci z nami, nasz nowy, nowy członek. Widzimy, dałem mu, dałem mu rakiety i dwie A G M dwanaście, ponieważ on, jak się okazuje, Piwi mogą mieć w samolocie A G M dwanaście. One są świetne, ponieważ mają zasięg jeden, to są rakiety powietrze-ziemia i można je wystrzelić z wysokiej, wys-, z wysokiej, z wysokiego pułapu. Nadzieja jest taka, że Backfire z któregoś approacha, podejrzewam, że przelecimy północ-południe albo południe-północ, odpali dwa A G M w tego, w tego S sześćdziesiąt tą i ją zniszczy, tak? No, szansa na to, że ją zniszczy, jest bardzo duża. Na dwójkach niszczymy. Kwestia, czy będziemy ryzykować, czy nie, w sensie, czy odpalimy obie naraz, czy może zostawimy jedną na później, w razie czego. No i ma jedne rakiety, żeby supportować, także Backfire będzie naszym typowym supportem. Bad Dog z kolei, Bad Dog z kolei ma sześć M K osiemdziesiąt dwa. Także Bad Dog powinien bombować. To jest ładunek, który ma nam zapewnić całkowite zniszczenie tego celu. Miejmy nadzieję, że Bad Dogowi to się uda. Ma plus dwa do A T G, więc te bomby trafiają na piątkach. Zaś Krusty, Krusty ma dwie M K osiemdziesiąt dwa, ma jedne rakiety i ma trzy A I M siedem, które są przygotowane, jakby jakiś samolot się pojawił, ponieważ wiemy, że przynajmniej jeden w centralnej części może być, może się nam przytrafić. Także to jest nasza, nasza ekipa na tę misję. Zobaczymy, jak im pójdzie. Następnym, następnym Jest Draw Target Bound Event, także nasze samoloty już wystartowały i mamy Rules of Engagement. Visual Identification. You can only attack a bandit if you have an aircraft in the bandit's area. I to nam właśnie wszystko psuje. I dlaczego nam to psuje wszystko? Zostawimy sobie do przypomnienia. Ponieważ Krusty wziął same I M siedem, żeby mieć zasięg, a nie może strzelać tymi siódemkami, jeżeli jest w tym samym, na tym samym polu. A Rules of Engagement mówi, że musimy być na tym samym polu, więc teraz liczymy, ustawimy sobie plan i wszyscy wlecą wysoko. Wszyscy wlecą wysoko. Już wiemy, że plan, który zrobiliśmy, się nie powiódł. Liczymy na to, że nie będzie bandyty. Jest no bandit. Idealnie. Uff, to nas uratowało. To nas bardzo uratowało, że tak powiem. Więc czas na e, eventa nad celem. Pilots, you may spend one S O points to move one of your flight plan exit counters to an adjacent pre-approach area. Nie musimy tego robić, jesteśmy bezpieczni. Moglibyśmy teraz przesunąć któryś o jeden, o jeden w bok, ale to nam nic nie da. Więc zaczynamy pierwszą turę. Mamy samych wolnych pilotów, ale to też nie ma znaczenia, ponieważ tak, wszystko strzela w niskie, nisko latające cele, to strzela w wysoko latające cele, ale tylko lecące tu lub tu, więc ominiemy to. Przelecimy tutaj w naszej pierwszej rundzie. W drugiej rundzie też nic nas nie strzeli. I teraz kwestia, czy backfire odpali jedną czy dwie. Trafia na dwójkach. Możemy to zostawić i strzelić jeszcze na wszelki wypadek w centrum, jakby nam nie starczyło te osiem bomb. Jeżeli odpalimy dwie, to prawie gwarantujemy, że zniszczymy to. Z drugiej strony możemy też jeden w, jedną turę w centrum zostać, więc odpalimy jedną <clears throat> w te S sześćdziesiąt, więc potrzebuję kostkę.
I mamy dziewięć, także Backfire trafił bez problemów. I się ruszamy. Bad Dog i Krusty zlecą niżej. Backfire będzie leciał wysoko dalej. No i zaczynamy bombardowanie. Najpierw Bad Dog. Jak widzimy, Bad Dog ma plus dwa i zrzuci wszystko, czyli sześć rzutów. Trafia na piątkach i dziesiątki zadają dodatkowe okra-, o, o, obrażenie, więc pierwsze dwie. dziewięć plus dwa to jest jedenaście, czyli to zadaje dodatkowe obrażenie, to jest dziewięć, czyli trafia na dziewiątkach, czyli siódemka ta zadawała, czyli dziewiątka de facto zadaje jedno obrażenie, to zadaje dwa, trzy, łącznie cztery trafienia on storage. To będzie bardzo duży overkill. Następna, następna dwójka. <clears throat> Mamy osiem i sześć. Szóstka nie trafia. Ósemka zadaje dodatkowe obrażenie, czyli to jest już piąte. I ostatnie dwie Bad Doga. Mówiłem, że to będzie duży overkill, zaraz wyjdzie, że ledwo to zrobimy. dziewięć i sześć. dziewięć zadaje jedno obrażenie, szóstka też nie trafia, nie dochodzi celu. Czyli tutaj jest łącznie sześć obrażeń. Potrzebujemy jeszcze jedno, żeby zniszczyć całkowicie ten cel. W ogóle powinniśmy przesunąć tor polityki A jeden w tą stronę, bo wybraliśmy ten cel. E, więc Krusty podleci. Krusty ma dwie M K osiemdziesiąt dwa i ma plus jeden do A T G, więc trafia na szóstkach. Także obydwie wypuści Krusty i nie trafił żadnej. No, Krusty nie, nie najlepiej. Także Backfire e, będzie ratował sytuację. Trafia na dwójce. Na dwójce zada e, dodatkowe jedno obrażenie, które jest potrzebne. Dawaj, jest cztery, więc nasz A G M dwanaście jeszcze ląduje u celu. Zadaje siódme obrażenie i właśnie tyle jest potrzebne. Także overkilla nie było. Zupełnie nie było overkilla.
Ledwo się udało. No i na koniec naszej tury wylatujemy i nasza dwójka, która lata-, leciała nisko, złapie znowu pułap. Nic w nas nie jest w stanie strzelić. Więc na koniec czwartej tury wylatujemy i kończymy naszą misję. Zaraz zobaczymy event. MiG nineties conduct four attacks against random aircraft. Counter one attack with each A T A, czyli mamy A T A, trzy A T A, także wydamy trzy rakiety. Będą tylko raz atakować. Udało nam się odpędzić dwóch. Więc jeden, dwa, trzy, Krusty, cztery, pięć, sześć, Beamdog, siedem, osiem, dziewięć, Backfire. W Krusty'ego strzelają. I trójka. Nic się nie dzieje. Trójka, pięć, siedem to jest jeden stres, więc na szczęście bandyci nas nie dosięgli. Także ten dzień jest bardzo udany. Takie dni mi się podobają. Czas wrócić do domu. Ja wracając do domu, idziemy w ten widok. I tak, naszym celem był cel numer dwa. Tym razem poleciał na niego Krusty, więc dostaje jeden punkt stresu. Poleciał też Bad Dog i Backfire, czyli nasza dwójka nowych ludzi. I cel został całkowicie zniszczony, więc każdy dostanie po dwa punkty doświadczenia, co jest genialne. I teraz ci, co nie lecieli, odpoczywają, czyli Showtime o dwa mu spada, Peewee też o dwa, Joe o dwa, Krusty o jeden, czyli na zero spada mu, bo ma cool jeden. Poco o dwa, bo nie leciał. Seaweed o dwa, bo nie leciał. I tyle by się... Tyle z tego. Zniszczyliśmy cel, czyli w końcu X możemy tutaj postawić i to nam daje kolejne dwa punkty. Czyli jesteśmy już po trzech dniach i mamy pięć punktów zwycięstwa. Dodatkowo przesuwamy Jak widzimy tutaj, przesuwamy Intel o jedno pole w prawo, więc jesteśmy już tutaj. Ten cel został zniszczony i przesuwamy politykę o jeden w lewo, czyli wracamy do punktu wyjścia. Nikt nie zasłużył na awans, jednak to była bardzo szybka i bardzo dobra misja dla nas. Takiej misji właśnie potrzebowaliśmy. Wlecieć, zrobić swoje, wylecieć. Bez żadnych strat, bez żadnego ryzyka. Udało się to zrobić, udało się to rozplanować. Backfire zrobił wszystko, co do niego należało. E, zarówno zniszczył e, tego, tą S sześćdziesiąt, jak i udało mu się ten ostatnią, tą ostatnią rakietę posłać w kierunku celu, żeby całkowicie go zniszczyć. Także bardzo dobry debiut Backfire'a. Bad Dog też dosyć dobrze tam zadał, ile zadał? sześć, sześć punktów obrażeń z sześciu bomb, więc, więc średnio jedno obrażenie na bombę, także też dobrze. Krusty, który był z nami wcześniej, ale nigdy nie, nigdy nie leciał jeszcze. Nie najlepiej, nie najlepiej się zachował, nie trafił swojej bomby, no ale powiedzmy to wszystko przez zasiedzenie się. Tak więc tak wyglądał nasz dzień trzeci. Jutro oczywiście dzień czwarty. Zobaczymy, gdzie będziemy lecieć. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać w dniu czwartym. To tyle na dzisiaj. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że dołączycie do mnie podczas czwartego dnia nalotów na Kubę. I ode mnie to już tyle na dzisiaj. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!